Te dwa złote medale w sztafecie osłodziły to troszeczkę brak tego medalu w skoku w dal?
Zdecydowanie tak. Podniosło trochę na duchu za to czwarte miejsce. Było dobrze, naprawdę.
Bo tak naprawdę ten skok w dal, no to jest wasza taka koronna konkurencja w klubie i wy sobie takie mistrzostwa Ostrowa robicie na tych mistrzostwach Polski. No niestety dla wszystkich nieraz brakuje miejsca.
No niestety tak, no. Są tylko 3 miejsca. Tak miało być najwidoczniej. Ale dziewczyny dobrze się spisały. Dołożyły coś do naszego zwycięstwa klubowego. Także cieszę się ich szczęściem.
Ale generalnie też rekord życiowy chyba gdzieś tam się, chociaż nie wiem, czy z dobrym wiatrem był tam skakany, 5,81 ten wynik.
Na pewno jest w tym sezonie letnim życiówka, tak, ale z hali już nie było poprawionego z dozwolonym wiatrem. Także miło wszystko jest, szczęście.
A jak wyglądały właśnie te sztafety, bo ty rozpoczynałaś jedną i drugą chyba sztafetę, tak? To jest też trudne chyba zadanie gdzieś tam pobiec, ile fabryka dała w tych pierwszych metrach.
No to jest bardzo odpowiedzialne zadanie. No, nie można zrobić falstartu, bo nigdy nie wiadomo, czy cię wyrzucą, czy cię nie wyrzucą. I trzeba przede wszystkim dobrze wystartować, żeby aż tak nie stracić na tym starcie, ale myślę, że nie było aż tak źle z tymi startami.
A ciężko było wytrzymać te 400 metrów, których na co dzień nie biegasz?
<laughs> Tak. Ta ostatnia setka to nie było to. Ja już płynęłam po prostu, żeby dobiec, oddać pałeczkę, żeby dziewczyny mogły robić dalej swoje.
A później jak te trzy okrążenia biegną koleżanki, to co się wtedy czuje? Jest jeszcze gdzieś tam okazja do pokrzyczenia, podopingowania, czy już wtedy po prostu wszystko schodzi z człowieka?
Szczerze mówiąc, niewiele pamiętam. Leżałam po prostu. Zdobyłam się jeszcze na chwilę sił, żeby krzyknąć Indze, żeby dobiegła do końca, ale emocje były dość duże.